Cześć, z tej strony Gerd Marv, to
Quietly, Lara. Oh shit.
kolejny odcinek gram w grę Tomb Raider. A dlaczego ona tak się zestresowała? Ten fragment miał się nazywać Chwila dla siebie. Myślałem, że będziemy mieli chwilę dla siebie. Ja, wy i Lara. O, i zabiłem i, i, i ten ptak. No tak. Ten ptak również miał chwilę z nami. Krótką. Eee, wydałem już wszystko? Naprawdę? A, mniejsza. Tam ktoś jest? Hello! Uuu. Dobra. Eee, porozmawiamy o królikach. O! Fuck, tylko jednego mi się udało polować. A jak ja do tego ptaka się dostanę? Jak on mi utknął na, na drzewie. Na, na, na drzewie, na ramce. Co, w ostatnim odcinku mieliśmy bardzo wzruszającą scenę, kiedy umarł Rod. Bardzo się spłakałem. Rod, jak każdy prawdziwy Obi-Wan Kenobi, będzie zawsze z nami, więc, więc pewnie jeszcze parę razy usłyszymy jego głos w tej grze. E, I co mnie bardzo wkurza, <laughs> bo, bo, bo motyw jest już tak oklepany i tak głupi, że... Dobra, no przesadzam, że jest głupi, no piękny, wzruszający jest oczywiście, wszyscy kochamy taki motyw. Nie mam butów, żeby chodzić po takich kałużach. No i co mi da ten instynkt przetrwania, oprócz tego, że widzę ptaki! Ptaki! Fuck. Dobra, bo ja marnuję strzały po to, żeby polować na ptaki. Dobra, nie, tym się nie da skratkowo robić. Skrytkowo, ukrytkowo. Chętnie bym sobie to coś upolował. Czymkolwiek jest. Chyba królikiem. Fuck, znowu zmarnowałem.
Find anything?
Fuck.
No, it's too damn dark. They could be anywhere. You sure they're here? Maybe I should just climb a tree and wait this out. Great fucking wolves. Hey, if you're hiding, come out! Show yourselves! Better to give up now before the dogs find you! Come out, come out!
O, teraz go mogę zabić, teraz go mogę zabić, teraz go mogę, teraz jest chwila bardzo odpowiednia. Pęc. Dobra, dobra, podejdź tu bliżej. I machnij strzały. Ja bym to ciało ukrył najchętniej gdzieś, ale nie bardzo jest gdzie. E, przepraszam za tą chwilę ciszy, ale po prostu musiałem, musiałem skupić poślady na, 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 na misji e, nie, da, nie dania się zabić.
Dobra, dobra, zaraz. Z której strony są? Nie wiem, tutaj są strzały, też mi się przydadzą. Dobra, tam idziemy. Tam idziemy, nie? Ja cały czas ten... O, o, tam jest, tam jest gość. On jest sam?
Ain't gonna find anyone up here.
Sam jest, sam jest, sam jest. Fuck, schował się. Pięknie. Pięknie, pięknie. E, tutaj kolejne strzały. Dobra, i, i naprawdę lubię to takie ukrytkowe zabijanie.
Waste of time. They're no good.
Dobra. Dobra, dobra, coraz bardziej mi się to podoba. Tam jest facet. Pięknie, pięknie. Nie, no musicie mi przyznać, że po prostu pięknie ich koszę. Nie wiedzą, co ich uderza. E, nie, tutaj mam tą ściankę wspinaczkową, ale nawet nie mam jak na nią wejść, więc nie wiem, po huk ona jest, tak na dobrą sprawę, tak szczerze wam powiem. O, jest, jest, jest facet, yy, który musi umrzeć. Tam jest kolejny. E, za nic w niego nie trafię. A może trafię... Nie w nogę. A! Dobra! Pięknie! M L D. Nie no, chłopaki po prostu nie wiedzą, co ich, co, co, co ich trafia, no. A trafiam ich... A trafia ich szlak.
Dobra. Nie wiem, czy tu jeszcze są jacyś wrogowie, czy, czy, czy już wszystkich wykosiłem. Ale po prostu jestem z siebie tak czy siak niezwykle dumny. Po cichutku, po cichaczku. O, znaleźliśmy domek myśliwski, cokolwiek to znaczy. O, tam możemy coś, coś zrobić. A, to jest obóz po prostu, domek myśliwski. Eee, to sobie to spalimy. Gdzie jest ten obóz do cholery? O! Fuck! Dobra. Nie wiem, w którym kierunku ja idę, ale na pewno koszę wszystko po drodze i jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Eee, no bardzo, bardzo, bardzo miło się tutaj, e, prawda, rozmawia z panami. Rozwalmy to. Eee, I teraz możemy się tam władować, nie? Nie wiem, co tam jest. Tam są jakieś strzały, bardzo fajnie. Zaraz sobie może je skonsumujemy. Bardzo mi się tutaj podoba, bo chłopaki dostają wpiernicz i, i, i o to chodzi. O to chodzi w tej grze, żeby chłopaki dostawały wpiernicz. Dobra, stąd mógłbym się gdzieś przenieść. O, na przykład, kurde, jakoś tam bym do... A tam geoskrzynka jest, geoskrzynka mnie nie interesuje. Eee, dokąd idzie ta, ta tyrolka? Do zasobów. Hmm. A skąd bym... O, tam mógłbym się machnąć. Stąd. No to tak zrobimy. No to tak się machniemy. Aha, i mam się stąd machnąć na tą tyrolkę? Tak jest. Dobra. Nie wiem, gdzie są chłopaki, ale mam nadzieję, że wyzdychały już przynajmniej częściowo. Tam jest kolejna geoskrzynka, która mnie nie, naprawdę nie interesuje te geoskrzynki. Nie mam pojęcia, czym są, dlatego mnie po prostu mało interesują. Eee... Jak ja stąd skoczę, to mnie za-, to się zabije? Najprawdopodobniej, co? Dobra, muszę się spierniczyć trochę niżej. Stąd skoczę, to już mi się nic na pewno nie stanie. Eee.
E, gdzie mam iść? Tam gdzieś miałem iść, nie? O tam. E, ja się boję, że się okaże, że, że, że kurna, będę teraz tak szedł szybciej. E, I tam będzie ich jeszcze pięćdziesięciu. No niby większość kurna wykosiłem, nie powinno być ich te, w ogóle tutaj już. E, dobra, mam max już tego. Aha, a tutaj powinienem to rozwalić. Skoczyłem strzelbą. Na pewno strzały nikogo nie ostrzegły. Uuu, gdzie ja idę? Nie wiem, ale jest fajnie. A może i nie. Nie, tu wylądowałem. Boże, jakie to bezużyteczne. Tutaj ten, po prostu tędy mogłem ich zajść. A mnie tak ciekawiło, to se poszedłem. Ech. Gdzie jest mój cel? No gdzieś w tamtym kierunku, na pewno. A, tu jest ten obóz, <laughs> który, na którym się zastanawiałem, gdzie jest, ale po co mi on teraz, skoro nie mam... Nie, no niby mam trochę surowców. Coś za trzysta mogę zbudować. Eee, do strzelby, do karabinu. Hmm. Ochłona uchwytu, ba, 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 ba. O, skraca czas przeładowania, to będzie przydatne. Mimo że ostatnio rzadko e, korzystam z tej, z tego krótkiego pistoletu, to, to, to będzie tak czy siak przydatne. No ja buduję wszystko, co się da, na, na co mnie stać, to, to buduję. Tam mam iść, tak? A, dokładnie to tutaj. Wcale, cały czas tak blisko byłem, czy ja tak się kręcę w kółko? Nie wiem.
I was on a crew that was sent to the monastery. They saw a lot of dead soldiers up there. Oh, shit. You see any Oni? Yeah, I... Look, I don't want to talk about it. Seriously, brother. What did you see?
Ale ich tutaj jest.
Look, whatever they are, whatever they're doing up there, it's some dark shit, all right? I'm not going back. Even
Dobra, musimy jak zwykle poczekać, aż się trochę rozejdą. Przestaną się świecić na czerwono. Czy oni tak mają zamiar tu stać? Patrzcie tam.
What was that? Hold on, I'll take a look.
Dobra, to umierasz pierwszy. Fuck. Nie zdążyłem. Ty... Gościu, gościu. Gościu, przestań się ruszać. Oj, dziękuję. Strasznie dużo strzał musiałem zmarnować, ale... Ale, ale zabiłem ich, zanim mnie zauważyli. Z czego jestem niezwykle dumny i zadowolony. O, tędy mogłem też iść, tak?
Dobra. Chłopaki załatwieni. O, gzibki halucynki dla mnie. Grzybobranie się zacina. Yy, wyjdź z lasu przez wilczą norę. Tak, no to jest po prostu coś, co najbardziej lubię. Wilcze nory. W sensie takie prawdziwe? Nie wiem. O, tam coś... Kurde, tam jeszcze coś jest. Idziemy tam? No dobra, spróbujemy zobaczyć, co tam się dzieje. Tutaj te drzwi mogę chyba rozwalić. Super. I tu mamy jakiś relikt. Tak jest. Dobrze się cofnąłem. Nie, po prostu od cholery surowców. Niech będzie i tak. I, i co? No i wychodzimy z lasu przez wilczą norę, jakkolwiek by pięknie to nie brzmiało. Może to jest jakaś metaforycz-, me, me, metaforyczna wilcza nora. Ale nie na taką mi wygląda. Dobra, rozwalmy te drzwi. Eee, nie wiem, czy tutaj będą jacyś goście. Chyba będą. Co oni robią w wilczych norach, to nie wiem. Hello! Czy to ty bębnisz? Albo ty? Albo ty? Przepraszam, ko- koledzy. W ogóle kto używa czaszek jako zaprawy? To się nie klei. To się nie... O, mogę rozwalić tą sarenkę. Może jak zwykle, ja po prostu jakiś jestem nie, nie, nieprzytomny zawsze. Zawsze zapominam włączyć stopera. Ile już gramy, jak myślicie? dziesięć minut czy więcej? Więcej, z piętnaście chyba. Eee, to co? To ja teraz włączę ten stoper. I tak będziemy grać na czuja. Ale najwyżej będziecie mieli długi odcinek, hehehe, i będziecie robić, Boże, niech on już to, to, to skończy, a unsub. Eee, nie wiem po co, ale mogę, mogę przyciągnąć tą sarnę. Ale z racji na to, że jeszcze nie wiem po co, to nie będę tego robił. Tutaj... O, tu są wilczki. Te wilczki chyba nie miały mnie zauważyć.
I need to get up there somehow.
Ale chyba nie... Chyba nie miałem jak się przed nimi schować. Mogłyby nie szczekać. Nie chcę ich zabijać.
Wolves. Like the ones in the forest. Are they breeding them?
No, najwy-, najwyraźniej hodują. Dobra, po cholerę mi ta, ta sarna. U, i co się stało? Dobra, nie no, nie, naprawdę nie rozumiem. Ta sarna w coś przesunęła. E, to znaczy...
Co, mam się... A, tego mam się złapać. Okej, już łapię, już łapię. Tu nie zauważyłem, że na górze jest takie coś. Okej. Oj, co no, przecież się złapała. No nie, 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 nie bawię się tak, ja się złapałem. Ja się złapałem i tyle. Nie. Nie. Unsub. Nie wiem na kim, ale unsub. No, nie, nie, gdzie, gdzie, gdzie. Co tym razem, co? Za, za, za słabo przysunęła? Nie wiem, o co chodzi. Szarpnij ją. Aj, za późno, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, czego chcecie ode mnie, wilki, ale naprawdę strasznie głośno szczekacie i mnie trochę irytujecie. Boże, tak będę z tą sarną się bawił. No. Ach. Pięknie. Piękna ilustracja rodu Baratheonów i Starków. A wszyscy wiemy, jak to się skończy. Chłe, chłe. Eee, jeszcze raz. I teraz szybko, szybko, szybko! Za późno! Idiotko, za późno. Ja nie wiem, ja powinienem już wcześniej skakać, jak tak jest w pionie do mnie? Nie, nie, nie rozumiem. Ale parę razy mi się... Parę razy coś mi Marysia mówi, ale nie słyszę przez wilki. Poczekaj. No widzę, ale mam po prostu problem po prostu. Aha. Okej, Marysia yy, yy, mówiła mi, że muszę się złapać tej belki. Ja kurwa widzę. <laughs> eee. No i... Jolo! Za późno! Za, ja za późno skaczę cały czas, ale boję się, że jak tak kurna skoczę na nią, jak ona jest na wprost mnie, to jej nie złapię, nie? Czy ja to robię jakoś, nie wiem, jak, jak, jak matą? Czy mi się wydaje? Ale ja już raz złapałem tej... I teraz będę się dwadzieścia razy ten, a, a, a raz już złapałem tej cholernej skały i to za pierwszym... Za pierwszym razem! Dobra, dlaczego tym razem, nie wiem, co, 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 co ten, dlaczego ten jeleń tego nie popchnął?
Jeleń. Jolo! E, e, e! No, złapałaś to! I trzymaj. Dziękuję. Boże, jakie to było irytujące. Teraz mogę zabić, nie wiem, jednego wilka. Tego. Dobrze, ale więcej wilków nie zabijam. O, co znalazłem? Grobowiec? A gdzie on jest? Czy tylko mi się wydaje? No, pozbieram sobie te surowce. I co? No, zgaś to. Dobra, tak. Tak to zrobimy. A i tutaj będzie, zaraz będzie... Oj, oj, oj. Dobra. Za, zatrąbiły trąby jerychońskie. Ale nie podejrzewały, że ja się w tym miejscu zatrzymam i nie zejdę tam. Ha, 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 ha. Jeszcze jakieś bębenki. No dobra, no nie mogę się tak czaić, no. Uuu, Disney! Eee, nie podobało mi się to. Nie podobało mi się to, nie wiem, o co chodziło. Ja przecież zrobiłem piękny skok a la myszka Miki. O mój Boże, gdzie ja jestem? O mój Boże! O mój Boże!
Like the ones in the forest.
O mój Boże!
Are they breeding them?
O mój Boże! Zaraz się okaże, że będę musiał ciąć materiał, bo będę tutaj jeszcze pół godziny w tego jelenia strzelał. O mój Boże, jeleniu, zdechnij! Dobrze, dziękuję. I jak ja tutaj mam skoczyć, żeby to było rozsądnie, co? I jadę, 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 skok! A, trzymaj się! A, ja nie miałem skakać, tylko robić trzymać się, Boże. A ja chciałem zrobić takie a la Disneyland. Żeby było fajnie. I co? I nie było fajnie. No, zaraz jakiś wilk mnie zaatakuje. Kiedy stoję na krawędzi przepaści. To jest najlepszy sposób, żeby zeżarł cię wilk. Najlepszy moment, żeby zeżarł cię wilk. O, teraz już wiem trochę... Nie, no dobra. Mam piękny... O! O Jezus Maria, jak mnie wystraszyły, a to są głupie nietoperze. I am Batman.
Mieliśmy piękny zoom na tyłek Lary, nie wiem, czy widzieliście. Ja nie narzekam oczywiście. I co tutaj jest? E, ogólnie to gówno. Więc trzeba iść gdzie indziej. Tam do słońca, tak. Tak! Jak widzisz tunel i w ko- na końcu światło, to na, zawsze tam idź. Zawsze co by się nie działo. Boże, jestem z powrotem w mieście ubogich? Boże, w tej super zagmatwanej lokacji, w której bez przerwy się gubię. Aha, na pewno nie mogę zrobić hop. To już wiemy. Więc którędy mam iść? Hmm. Hmm, hmm, hmm. A, to jest tyrolka, dobra. Dobra, dobra, jestem za. Tyrolka jest... Tyrolka jest bardzo fajnym środkiem transportu. YOLO!
You there, Lara?
Alex, I've been trying to reach you all morning.
A to Harry Potter do mnie dzwonił teraz.
We just got to the beach. Boat's in pretty bad shape.
Dostaliśmy kurwę.
Without the right tools, we might have trouble getting it up and running.
Yy, Boże, dlaczego ja tak brzydko mówię?
Could sure use your help down here.
On pierwszy powiedział bić.
See what you can do. I'm on my way.
Watch yourself out there.
Nie mogę strzelać, rozmawiać. Yy, zejdź na plażę yy, tyrolką? No, ewidentnie. Ale zaraz zaczną do mnie strzelać, chłopaki. Jestem tego w stu procentach pewien. Yy. Dobra, nie zastanawiam się, czym są te. I czy mógłbym coś z tym zrobić. Eee, nie, ja tym przyjechałem tutaj. Tutaj walczyłem. Dobra. Nie ma dwóch razy walki w tej samej lokacji na pewno. Hopsam, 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 hopsam. A, jedną nogą. Dwie nogi są dla słabych. Trzeba wiedzieć, jak się zachowywać jak badass. Hops, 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 shift. Shift. Eee, strzały, to znaczy, że zaraz będę się bił z kimś. Dobra, wystrzelam tą jedną strzałę, żeby to podpalić, nie wiem po co. E, to też podpalę, nie wiem po co. I, i teraz mi się zmieszczą te. O! Po to, bo teraz mógłbym się tutaj liną podczepić do tego. Tylko po co? <laughs> E, kiedy ja chcę tutaj zjechać, tak? Tak? Chcę tutaj zjecha-, zjechać, nad, wjechać tym. I hop. Ale jazda! Ale fajnie.
Normalnie jak na Kasprowy. Dobra, jesteśmy w gondoli. Robi się mgliście, w związku z tym ktoś nagle wejdzie z boku na tą gondolę.
Lara, are you there? Alex said that you're on your way down.
Nie wiem, skąd oni by się tam mieli wziąć, ale zawsze tak jest.
I should be there soon. I need to tell you something.
What's going on?
I don't think we can leave this island. Something is keeping us here. I have to go back to the monastery.
Are you sure?
Jesteś pewna?
Yes, Sam. I need you to keep this to yourself for now.
Czy tylko ci się zdaje?
I'm going to help Reyes fix that boat, but then I'm taking it inland.
A dlaczego...
Lara, I don't know about this.
A dlaczego nie, nie powie o tym nikomu innemu?
Just trust me.
Przepraszam bardzo.
It's the only way.
All right.
Bo nikt mi nie uwierzy, tylko dlatego nie po... A nie, no dobra, już nie by mówiła coś tam.
Be careful.
Ale już wcześniej mówiła, to teraz dla... w zasadzie dlaczego każe sam milczeć. Dobra, ja tutaj na pewno będę walczył z gośćmi. Jestem na sto procent już pewien. Eee...
Ah, damn it! No!
Tam się miałem dostać, tak? Więc muszę się dostać tutaj teraz. Zajebioza. Eee, nie pal się, tylko linuj się, no. Okej. Jolo, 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 jolo! Już myślałem, że spadnie w przepaść przez sekundę. Już tak, już, już miałem być wkurzony. Już będę z kimś walczył, czy jeszcze nie? Dobra, no za dużo naboi mam dookoła, żeby się nie zapowiadało na walkę. Eee, tu jest kolejna ta? Trolka? Tak, muszę wleźć na górę. Fuck. Eee, nie, ale chyba jednak tamtędy. Jakoś tak, tutaj jest drabinka. Eee, bardzo ładne widoki. Przepraszam, tak wiatr gwizdzi.
It's too quiet.
A też tak uważam, jest zdecydowanie za cicho. Eee, zastanawiam się nad perspektywą skończenia odcinka tutaj, wiecie? Bo to jeszcze trochę potrwa. Eee, więc ja tą część, ja po prostu sobie będę do, do, dalej sobie dogram w, w następnym odcinku, to zobaczycie, także zobaczycie następny odcinek, który zaczyna się od wizji tyłka Lary na, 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 a w tle słońce. Eee, to ja podziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Oczywiście dajcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Komentujcie, na przykład Lara ma świetny tyłek, albo Lara ma świetne cycki, albo Lara w ogóle jest sexy i jestem zakochany w grafikach komputerowych, bo nie mogę znaleźć prawdziwej dziewczyny. Eee, subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Oczywiście w podpisie pod tym filmikiem prawdopodobnie macie link do mojego fanpage'a. Jeśli nie, to wpiszcie sobie Facebook Gerd Marv eee, i wyskoczy wam taki krwawy walet i to będę ja i też będziecie wiedzieć na bieżąco. Dobra, ja dziękuję wam bardzo za oglądanie ludziska. Eee, mam nadzieję, że wam się podobało. No i na razie!